Często pani odwiedza ogród Branickich?
Sporadycznie tak naprawdę.
A co się pani tutaj najbardziej podoba?
Przede wszystkim te roślinki, ładne drzewka, kwiaty.
Lubi pani to miejsce?
Lubię, chociaż kojarzy mi się ze studiami.
A często pani wtedy przychodziła tutaj?
Nie, zdecydowanie częściej odkąd mam dzieci.
I co?
Wcześniej to raczej był bieg do szpitala na zajęcia, między wykładami a zajęciami.
A teraz pokazuje pani to piękne miejsce swoim dzieciom.
Dokładnie, chyba córki nawet bardziej lubią niż ja. Teraz niestety tragedię kwiatka przeżywamy, prawda? Ktoś podeptał i...
Podobają ci się te kwiatuszki?
Tak.
A które są najpiękniejsze?
A T, O I T.
O te stokrotki i bratki, tak?
Tak.
No, nam podoba się bardzo.
My jesteśmy co drugi dzień w tym ogrodzie i obserwujemy, ile kwiatków nowych dosadzonych jest.
Bardzo. Jak kwiaty.
Zmienia się ogród.
Bardzo na korzyść co roku. Przepięknie.
Miejsce warte odwiedzenia o każdej porze roku.
No, to jak my co drugi dzień jesteśmy, to z tego wynika, że warto tu przychodzić. Zresztą turystów dużo jest tutaj.
Od wiosny do jesieni jest to najpiękniejsze dla mnie osobiście miejsce w Białymstoku, ponieważ lubię kwiaty, a w tej chwili właśnie mamy sezon kwitnienia wiosennych kwiatów. Poza tym kolory, zapach, piękne otoczenie, więc szczególnie wtedy, kiedy są święta, dni wolne, wolne soboty, przychodzi tutaj mnóstwo białostoczan, żeby oglądać i podziwiać.
No, bardzo piękny.
Lubi pani tu przychodzić?
Tak.
Która pora roku jest najpiękniejsza w ogrodzie Branickich?
No wiosna, jak kwiaty kwitną.
Jest przepiękny, naprawdę.
Często przychodzicie na spacer tutaj?
Nie.
Nie często? Dziś.
Teraz coraz rzadziej.
A dlaczego?
No praca, nie ma czasu. Po prostu.
Ale kiedy ten czas jest, to warto zajrzeć do ogrodu Branickich.
Pewnie, że tak. Jasne.
Jest piękny, nasza chluba Białegostoku.
Często pan przychodzi na spacer do ogrodu Branickich?
Całkiem często.
Co się panu tu najbardziej podoba?
Dla mnie, ja bardziej przychodzę z tego względu, że dla córki się podobają gołąbki i rybki.
A kwiaty?
A kwiaty są ładne, no, jak zakwitną.
Co jest najpiękniejszego w ogrodzie Branickich?
W ogrodzie Branickich, no przede wszystkim te przepiękne rabaty. Zawsze przychodzę codziennie i ciągle je podziwiam.
Cieszą oczy.
Bardzo, bardzo tak jest, że są tak przepiękne i w ogóle jak najbardziej, ja mówię, codziennie przychodzę, codziennie podziwiam, ile już jak rozkwitły.
Nastrajają optymistycznie.
No i w ogóle ten cały nasz ogród Branickich jest przepiękny. Także codziennie mam tu spacery.